Dom, także mieszkanie w bloku o powierzchni 100 metrów kwadratowych. To tak dla równego rachunku, dla zaspokojenia potrzeb trzyosobowej rodziny zużywa rocznie średnio 2,5 tysiąca kilowatogodzin energii. Tyle samo też rocznie 2,5 tysiąca kilowatogodzin energii słonecznej wali na 2,5 metra kwadratowego betonowej płyty zaasfaltowanego podjazdu albo dachu. To jest ta energia, której nie wykorzystujemy i to ona nam rozrabia w klimacie. Czyste marnotrawstwo. Tracimy, bo na zabetonowanej płycie energia słoneczna zamiast karmić rośliny, które wchłaniają dwutlenek węgla, nagrzewa okolicę, ciepło unosi do góry kurz z całym zestawem alergenów. Słoneczna energia się nigdy nie marnuje. Zawsze jest pod ręką, tyle że nie zawsze przyjemnie nas dopieszcza. Od mniej więcej pół wieku coraz mniej. Jeśli dopuścimy do dewastacji zieleni i uniemożliwimy wykorzystanie nagromadzonej w niej energii w procesie parowania wody z gleby, z roślin, to nie wchłoną one także dwutlenku węgla i nie schłodzą otoczenia. Stworzy się bańka termiczna, a lokalni politycy podejmujący takie decyzje zwalą winę na globalne ocieplenie. Słowacy już pokazali, że własnymi sposobami, tylko poprzez rozsądne zarządzanie deszczówką, w kilka lat można poprawić lokalny klimat bez wciskania przedszkolakom konieczności oszczędzania wody przy myciu ząbków. Nie jesteśmy od nich gorsi, ale nie mamy tak dobrego PR-u. Urzędnicy nawet przy najwytworniejszym, ale dalekim biurku udają, że znają wszystkie albo prawie wszystkie przyczyny dewastacji klimatu. U siebie, na miejscu. Nie chadzają po krzakach w czasie deszczu. Nie mają zielonego pojęcia, o czym poprzednie półsetki klimatycznych felietonów na tym kanale. Politycy żonglują globalnymi nieszczęściami, by odsunąć od siebie odpowiedzialność za lokalną amatorszczyznę, korupcję, ślepotę i poszukać winnych jak najdalej.
Amazońska puszcza albo królestwo kota Bergamota świetnie się do tego nadają. Bo daleko, bo ludzi w kółko ogłupianych dość łatwo wpuścić w maliny, zniechęcić do dbania o poziom dwutlenku węgla u siebie. Łatwiej idzie, jeśli nie pojmują problemu. Zielone hasła bardzo pomagają w wyborach. Dla klimatu sprawniej i rozumniej byłoby posługiwać się fizyką. Energia słoneczna, uderzając w powierzchnię Ziemi, powoduje parowanie wody. Uruchamia cały cykl wodny, i ten lokalny, i ten globalny. Mieszkańcy widzą, czują, dotykają bezpośrednio otaczającego ich świata. Politycy zajmują się ulotną wyobraźnią o globalnej nierzeczywistości. Wysychamy. Jeśli nie ma roślin, ziemia się ogrzewa. Jeśli ogrzewa się beton albo asfalt, jest jeszcze gorzej. Zarówno w Koszycach, jak i Żywcu, gdzie mieszkają autorzy tego filmu. Lokalna głupota w osuszaniu ziemi towarzyszy człowiekowi przez całą historię. To XVII-wieczna koncepcja prawa naturalnego według Grocjusza, wedle którego moralna wartość działań zależna jest od zgodności z rozumem. 300 lat z hakiem bolesnej praktyki pokazało, że ani na moralność, ani na rozumną naturę człowieka trudno liczyć. Problem jednak pozostaje, bo wysychanie ziemi powoduje, że rośliny giną, nie produkują tlenu, który dotlenia mózg podczas oddychania, także myślenia niekiedy. Nie zatrzymują dwutlenku węgla i nie odkładają węgla. Wysuszona ziemia nie zatrzymuje wody, nic w nią nie wsiąka. Po większym deszczu mamy powódź. Tak przegrywamy walkę z lokalnym ociepleniem. Latem z metra kwadratowego Beskidów wyparowuje nawet 10 litrów wody dziennie. Jeśli długo nie pada, parowanie spada do 2 milimetrów. Z asfaltu, betonu i dachów paruje wszystko, co spadnie. Co nie wyparuje, wpada do kanalizacji. Wujek Google nas zapewnia, że woda, która omija system kanalizacyjny, to woda zmarnowana. Głupich nie sieją.
1 hektar wygolonego z roślinności parkingu przed skanalizowanym rynkiem małego miasta czy dowolnego centrum handlowego produkuje ponad 70 tysięcy kilowatogodzin ciepła dziennie i wszystko wywala do atmosfery. Ozdobne rabatki z tulipanami, z krzaczkami pigwy albo inną kosodrzewiną w betonowych doniczkach nie zastąpią wyrżniętych, dorodnych drzew. 7 tysięcy gospodarstw domowych w Żywcu tyle energii zużywa codziennie. 1 hektar. Te 7 tysięcy gospodarstw domowych odprowadza jeszcze deszczówkę z dachów, dróg, boisk, parkingów. Ponad 1,5 statystycznych milionów metrów sześciennych rocznie marnuje się w jednym statystycznym miasteczku. Deszczówka już prawie nie wsiąka tam w glebę, nie paruje, a energia słoneczna nie jest zużywana na parowanie, ale uwalniana w przestrzeń z betonowej pustyni. Robi się nieznośnie gorąco. Pozostaje modlitwa o deszcz, ale deszczu nie ma, bo z betonu unosząca się do góry masa powietrza nagrzanego słońcem odpycha chmury. Nie zawsze odepchnie, a kanalizacja i tak zabierze, co zabierze. Tak powstają wyspy ciepła. Czym większe miasto, tym wyspa bardziej dewastuje klimat. Przez ostatnie pół wieku średnioroczna temperatura w Żywcu wzrosła tylko o 2,6 stopnia, w większych Koszicach o 2,8, ale na przykład w Teheranie o 3,7 stopnia. I to na pewno nie koniec. To nie ma nic wspólnego z globalnym ociepleniem. To nasz lokalny, patriotyczny sukces braku wyobraźni. Moglibyśmy szukać rozwiązań technicznych i przyrodniczych, by deszczówka, której się pozbywamy, pozostawała w przestrzeni, we wszystkich terenach zielonych w mieście i poza miastem, aby parowała i poprawiała jakość i temperaturę powietrza, nie tylko na poziomie oczu i nosa. Chodzi o to, by zieleń parująca sama się rozwijała, schładzała otoczenie, obniżała temperaturę. Najtaniej wychodzi przez zazielenienie całego obszaru.
Parując, każde 1000 litrów deszczówki zabiera ze sobą ponad 700 kilowatów energii przegrzewającej w upalne dni nasze mózgi. Schładza otoczenie i jeszcze powoduje rozwój roślin, wchłaniając prawie 3 kg dwutlenku węgla i odprowadzając do ziemi ponad pół kilograma węgla na każdym zazielenionym metrze kwadratowym lasu. Zazielenionym, z chlorofilem. Ponadto na każdym metrze kwadratowym leśnej gleby działa, funkcjonuje i obniża temperaturę 27 metrów kwadratowych liści. Nie ma lepszego systemu chłodzenia klimatu. Dorosły i rozrośnięty grab, jodła, buk, dąb rosnący na jednym metrze kwadratowym ma niekiedy 1000 metrów kwadratowych powierzchni liści. Z jednego metra kwadratowego torfowiska, bobrowiska czy mokradeł wyrasta kilka metrów kwadratowych liści, wchłaniających dwutlenek węgla i przez parowanie chłodzących całe otoczenie. Gołe lustro wody nie ma takich możliwości. Dwutlenek węgla nie jest wrogiem ludzkości, lecz podstawowym budulcem wszystkich organizmów żywych. Bez niego, tak jak bez wody, nie byłoby fotosyntezy ani życia. Ekolodzy, przyrodnicy, rolnicy, leśnicy to wiedzą. Wiele problemów z przegrzaniem moglibyśmy rozwiązać domowymi sposobami we własnych podwórkach. Dzisiaj deszczówka już potrzebuje specjalnych działań i zorganizowanej przestrzeni, aby można było normalnie żyć i pracować. Zabetonowane rynki miast, drogi, dachy są takie same w Polsce, na Słowacji i w Teheranie. Technologia jest globalna, ale układa się ją według lokalnych pomysłów. A pomysły tutaj, teraz, na miejscu sprawią, czym będziemy oddychać za rok czy 20. Słońce nam przesyła 700 kilowatogodzin energii na każdy metr kwadratowy. Tyle potrzeba, by mogła wyparować tona deszczówki. Jeśli nie ma wody, nie ma roślin chłonących dwutlenek węgla, a energia cały czas wali w zabetonowany kawałek rzeczywistości. No to mamy stale na full nastawiony kaloryfer. Wyschniemy. Lokalne ograniczenia fotosyntezy są główną przyczyną globalnego ocieplenia.